Look out below! He exploded in the basket area. Oh, man! A spectacular defensive play comes right back down the other end. Oh, Kobe Bryant! Are you kidding me, Andy? That was absolutely sick. Oh, Wade, what a play! Wow. Oh, wow. I don't believe what he did. Oh, if you don't like that, you don't like N B A basketball.
Przegląd wydarzeń trzech ostatnich dni na parkietach N B A w przerwie na żądanie zaczynamy od znakomitego poniedziałkowego występu Marcina Gortata przeciwko Golden State Warriors. Polak przez trzydzieści siedem minut trafił jedenaście z siedemnastu rzutów z gry i trzy z sześciu osobistych, dzięki czemu wyrównał swoje życiowe dwadzieścia pięć punktów, do których dołożył jeszcze dwanaście zbiórek i dwa bloki. Świetna dyspozycja Gortata jednak na niewiele się zdała, bo Suns mimo że prowadzili niemal przez pełne trzy kwarty i ograniczyli dwie największe gwiazdy Warriors, czyli Ellisa i Curry'ego łącznie do zaledwie dwudziestu siedmiu punktów, to i tak było to za mało do odniesienia zwycięstwa, bo Słońca przegrały dziewięćdziesiąt sześć do stu dwóch. Wydarzeniem poniedziałku nie było jednak spotkanie w Oakland, a to co działo się w Dallas, gdzie Mavericks podejmowali Los Angeles Clippers. Zgodnie z oczekiwaniami oglądaliśmy bardzo zacięty mecz, w którym jeszcze na siedem minut przed końcem to goście prowadzili osiemdziesiąt trzy do siedemdziesięciu dziewięciu. Potem jednak wielkie show zaczął Dirk Nowitzki, zdobywając do zakończenia spotkania aż jedenaście ze swoich dwudziestu dwóch punktów, a Mavericks na dwadzieścia jeden sekund przed końcem mieli pięć oczek przewagi. Wtedy jeszcze trochę nadziei w serca kibiców Clippers wlał Chris Paul i tym rzutem za trzy sprawił, że wynik był sprawą otwartą. Za chwilę Mavericks wzięli czas i wyprowadzali piłkę z boku, ale wtedy ponownie popisał się Paul i to goście przejęli posiadanie, mając nawet szansę na wygraną, ale że rzut Carona Butlera okazał się niecelny, to drużyna z Los Angeles opuściła Dallas z porażką dziewięćdziesiąt dwa do dziewięćdziesięciu sześciu, a na pocieszenie dla Butlera zostaje mu tylko mistrzowski pierścień za poprzedni sezon, który odebrał tuż przed rozpoczęciem spotkania. Na innych parkietach najwięcej powodów do radości mieli fani New Orleans Hornets, bo szerszenie między innymi dzięki dwudziestu siedmiu punktom i trzynastu zbiórkom Chrisa Kamena pokonały na własnym parkiecie Utah Jazz osiemdziesiąt sześć do osiemdziesięciu i tym samym w końcu przerwały serię ośmiu porażek z rzędu. To, czego dokonali Hornets, nie udało się niestety Charlotte Bobcats, którzy już w piętnastym kolejnym meczu nie odnieśli zwycięstwa, choć tym razem zagrali jedno z lepszych spotkań, przegrywając z Philadelphia seventy-sixers zaledwie osiemdziesiąt dziewięć do dziewięćdziesięciu ośmiu. I choć nie ma co kopać leżącego, to ta porażka sprawiła, że trener Rysi Paul Silas dołączył do Billa Fitcha jako jedyny szkoleniowiec w historii N B A, który w swojej karierze z dwoma różnymi zespołami przegrał piętnaście lub więcej razy z rzędu, bo podobna, a nawet jeszcze gorsza seria przytrafiła mu się podczas pracy z San Diego Clippers.
Takich problemów jak Bobcats nie mają za to Miami Heat, którzy gładko ograli Milwaukee Bucks sto czternaście do dziewięćdziesięciu sześciu, a gwiazdą meczu był LeBron James, który na znakomitej skuteczności szesnaście na dwadzieścia jeden z gry zdobył trzydzieści pięć punktów, dokładając do tego jeszcze osiem zbiórek. Natomiast w ostatnim z poniedziałkowych spotkań Orlando Magic podejmowali Minnesota Timberwolves w starciu reklamowanym jako pojedynek dwóch maszyn do double-double, czyli Dwighta Howarda i Kevina Love. Co ciekawe, tylko jeden z nich zaliczył podwójne zdobycze, a był to Love, który grał na poziomie dziewiętnastu punktów i piętnastu zbiórek, bo mający problemy z faulami Dwight Howard zdobył zaledwie jedenaście oczek i siedem zebranych piłek, ale w tej najważniejszej statystyce, czyli w wyniku, lepsza była właśnie jego drużyna, bo Magicy wygrali sto dwa do osiemdziesięciu dziewięciu. We wtorek znów liczyliśmy na kolejny znakomity występ Marcina Gortata, ale niestety nic takiego nie miało miejsca, a co gorsza jego Phoenix Suns przegrali drugi mecz z rzędu, tym razem na wyjeździe z Denver Nuggets. Trener Alvin Gentry zdecydował się przez całe spotkanie pozostawić na ławce rezerwowych Steve'a Nasha i Granta Hilla, co już na starcie ułatwiło zadanie rywalom. Pomocna Nuggets była także słaba skuteczność Suns, do której przyczynił się między innymi Marcin Gortat, trafiając przez trzydzieści dwie minuty gry zaledwie cztery z trzynastu rzutów, co dało mu dziesięć punktów. Oprócz tego Polak miał jeszcze trzy asysty, jeden blok, jeden przechwyt i najwięcej spośród wszystkich zawodników czternaście zbiórek, a jego kolega z zespołu, debiutant Markieff Morris, był nawet najlepszym strzelcem spotkania z dorobkiem dwudziestu jeden punktów, co jest jego rekordem kariery. To wszystko nie wystarczyło jednak do pokonania Nuggets, którzy okazali się lepsi sto dziewięć do dziewięćdziesięciu dwóch. Z Denver przenosimy się teraz do Toronto, gdzie Raptors podejmowali New York Knicks i wszyscy zastanawialiśmy się, czy Jeremy Lin znów zadziwi świat, tym bardziej, że do składu gości powrócił Amar'e Stoudemire i to on wydawał się być naturalnym liderem. Jak się jednak okazało, obaj panowie wzajemnie się napędzali, bo aż pięć z życiowych jedenastu asyst Lina adresowane było do Stoudemire'a, któremu pomogło to uzbierać dwadzieścia jeden punktów. Sam Lin miał natomiast dwadzieścia siedem oczek, z czego sześć ostatnich zdobył w decydujących momentach spotkania, bo najpierw na nieco ponad minutę przed końcem po tej akcji dwa plus jeden doprowadził do remisu, a potem już na sekundy przed zakończeniem meczu zamienił go w zwycięstwo Knicks.
Five, four, Lin for the win! Got it! That's right. Linsanity at the A C C. And talk about a young man with the ice in the veins.
Nowojorczycy okazali się zatem lepsi dziewięćdziesiąt do osiemdziesięciu siedmiu i była to tym samym ich szósta wygrana z rzędu, co jest obecnie drugą najlepszą serią w N B A. Liderami pod tym względem są natomiast koszykarze San Antonio Spurs, którzy już w ósmym kolejnym spotkaniu schodzili z parkietu jako zwycięzcy, tym razem przy okazji wyjazdowej rywalizacji z Detroit Pistons, zakończonej dla nich korzystnym wynikiem dziewięćdziesiąt dziewięć do dziewięćdziesięciu pięciu.
O połowę krótszą serię w porównaniu ze Spurs mają Miami Heat, ale za to przy okazji bardzo łatwej wygranej nad Indianą Pacers sto pięć do dziewięćdziesięciu dokonali niezwykle rzadkiej sztuki. Heat zostali bowiem pierwszą drużyną od trzydziestu trzech lat, która w trzy dni wygrała trzy wyjazdowe mecze, a największa była w tym zasługa nie tylko znakomitego LeBrona Jamesa, ale także debiutanta Norrisa Cole'a, który wyrównał swoje życiowe dwadzieścia punktów. Wygraną na wyjeździe, tyle że bardzo niespodziewaną, odnieśli również Washington Wizards, którzy odczarowali jedną z największych twierdz w N B A, czyli halę Rose Garden, należącą do Portland Trail Blazers. Duży wpływ na sukces czarodziei miała przede wszystkim kontuzja lidera gospodarzy LaMarcusa Aldridge'a, który już w drugiej minucie spotkania skręcił sobie kostkę i potem nie powrócił już na parkiet. Godnym zastępcą Aldridge'a był Francuz Nicolas Batum, który wyrównał swoje życiowe trzydzieści trzy punkty, ale to było za mało na Wizards i duet Nick Young-John Wall. Wall miał dwadzieścia dziewięć oczek i dziewięć asyst, natomiast Young z trzydziestoma pięcioma punktami był najlepszym strzelcem spotkania, które ich drużyna wygrała sto dwadzieścia cztery do stu dziewięciu. Na innych parkietach górą byli już tylko gospodarze i tak Memphis Grizzlies pokonali Houston Rockets dziewięćdziesiąt trzy do osiemdziesięciu trzech, Oklahoma City Thunder nie dali żadnych szans Utah Jazz, wygrywając sto jedenaście do osiemdziesięciu pięciu, Los Angeles Lakers okazali się lepsi od Atlanty Hawks osiemdziesiąt sześć do siedemdziesięciu ośmiu, a w Chicago Bulls mimo braku kontuzjowanego Derricka Rose'a ograli Sacramento Kings sto dwadzieścia jeden do stu piętnastu, a liderem byków był Luol Deng, mający dwadzieścia trzy punkty i życiowe jedenaście asyst.
And drills it. eighty-eight seventy.
W środę w N B A rozegrano aż trzynaście spotkań i na początek zaglądamy do Phoenix, gdzie Suns podejmowali Atlantę Hawks i niestety ponieśli trzecią porażkę z rzędu. Drużyna Marcina Gortata przegrała dziewięćdziesiąt dziewięć do stu jeden, choć na kilka sekund przed końcem Channing Frye mógł nawet doprowadzić do remisu i być może oglądalibyśmy dogrywkę. Zamiast tego jednak górą byli Hawks ze znakomicie dysponowanym Joshem Smithem, który zaliczył jedno ze swoich najlepszych spotkań w karierze, zdobywając trzydzieści punktów, siedemnaście zbiórek, siedem asyst, cztery przechwyty i trzy bloki. Jeśli zaś chodzi o to, jak spisał się Marcin Gortat, to Polak przez trzydzieści pięć minut trafił pięć z dwunastu rzutów z gry i zaliczył trzynaście punktów, do których dołożył sześć zebranych piłek, trzy przechwyty, jedną asystę i dwa bloki. Po wizycie w Phoenix wybieramy się teraz do Nowego Jorku, gdzie nadal trwa piękny sen Jeremiego Lina, który już w kolejnym spotkaniu bije swój rekord kariery. Tym razem Lin przeciwko Sacramento Kings zaliczył dziesięć punktów i życiowe trzynaście asyst, co pomogło jego drużynie w zwycięstwie sto do osiemdziesięciu pięciu. Dla Knicks była to już siódma wygrana z rzędu i co więcej, aż siedmiu graczy miało na swoim koncie dziesięć lub więcej oczek, co zdarzyło się Nowojorczykom po raz pierwszy od kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku. Jeszcze lepszą serię mają natomiast San Antonio Spurs, którzy odnieśli już dziewiąte kolejne zwycięstwo, pokonując na wyjeździe Toronto Raptors sto trzynaście do stu sześciu, przede wszystkim dlatego, że świetnie grał Tony Parker, bo Francuz zdobył trzydzieści cztery punkty i czternaście asyst.
Spurs są aktualnie najlepsi w liczbie spotkań bez porażki, natomiast rekord w ilości braku wygranych śrubują Charlotte Bobcats. Najgorszej drużynie N B A nie pomogło ani dwadzieścia jeden punktów Kemby Walkera, ani powrót po kontuzji D J'a Augustina, bo i tak przegrali szesnasty raz z rzędu, tym razem z Minnesota Timberwolves dziewięćdziesiąt do stu dwóch. Dużo bardziej wyrównany mecz oglądali za to kibice w Houston, gdzie Rockets podejmowali Oklahoma City Thunder i losy tej rywalizacji rozstrzygały się w ostatnich sekundach. Na minutę przed końcem spotkania po tej dobitce Kyle'a Lowry'ego Rockets przegrywali zaledwie dziewięćdziesiąt cztery do dziewięćdziesięciu pięciu, a już dwie akcje później Rakiety były na jednopunktowym prowadzeniu po tym, jak osobiste wykorzystał Kevin Martin. Na zegarze pozostawały wtedy jeszcze dwadzieścia trzy sekundy i Thunder mogli grać praktycznie do końca o swoje być albo nie być i w decydującej akcji dzięki błędom Rockets i zbiórkom w ofensywie goście oddali aż cztery rzuty, ale żaden z nich nie wpadł do kosza i dlatego też to gospodarze mogli cieszyć się z wygranej dziewięćdziesiąt sześć do dziewięćdziesięciu pięciu. Nieudana ostatnia akcja zadecydowała także o wyniku spotkania Golden State Warriors kontra Portland Trail Blazers. Gospodarze na sześć sekund przed końcem przy zaledwie dwupunktowej stracie wyprowadzali piłkę z własnej połowy, ale decydujące zagranie w wykonaniu duetu Nate Robinson jako rozgrywający i Brandon Rush jako rzucający skończyło się niepowodzeniem i to Blazers wygrali dziewięćdziesiąt trzy do dziewięćdziesięciu jeden. Na innych parkietach tak nerwowych końcówek już nie było, ale za to w Bostonie doszło do największej sensacji minionej nocy. Miejscowi Celtics zaliczającym życiowe trzydzieści pięć punktów Rajonem Rondo przegrali bowiem z Detroit Pistons osiemdziesiąt osiem do dziewięćdziesięciu ośmiu. Do niespodziewanego sukcesu ekipę z Detroit prowadziła trójka graczy Rodney Stuckey, Greg Monroe i Ben Gordon. Ten pierwszy miał najwięcej w zespole, bo dwadzieścia pięć oczek. Monroe na znakomitej skuteczności jedenaście na czternaście z gry zaliczył dwadzieścia dwa punkty, a taki sam dorobek miał Ben Gordon, który trafił między innymi czterokrotnie za trzy. Rekord kariery i zwycięstwo gości mieliśmy także przy okazji meczu New Jersey Nets kontra Memphis Grizzlies, choć akurat tutaj obie te rzeczy szły ze sobą w parze. Grizzlies wygrali bowiem sto pięć do stu, a Marreese Speights zaliczył przy tym dwadzieścia punktów i życiowe osiemnaście zbiórek. Świetne zawody ma za sobą również Kyrie Irving z Cleveland Cavaliers, który powrócił do składu kawalerzystów po kontuzji i od razu poprowadził ich do wygranej nad Indianą Pacers dziewięćdziesiąt osiem do osiemdziesięciu siedmiu. Irving zagrał w tym meczu jak na numer jeden draftu przystało i trafiając osiem z dwunastu rzutów zdobył dwadzieścia dwa punkty, do których dołożył jeszcze pięć kluczowych podań. Jeszcze bardziej skuteczny był tego dnia Ryan Anderson z Orlando Magic, który przeciwko Philadelphia seventy-sixers przy takiej samej ilości prób co Irving trafił do kosza o jeden raz więcej, ale warto dodać, że Anderson miał utrudnione zadanie, bo większość z jego rzutów pochodziła zza łuku. Gracz Magików aż siedmiokrotnie trafił za trzy, co pomogło mu uzbierać dwadzieścia siedem punktów i nic dziwnego, że jego drużyna cieszyła się ze zwycięstwa sto trzy do osiemdziesięciu siedmiu. Równie dobrą formę co Anderson prezentował minionej nocy Marco Belinelli z New Orleans Hornets, który trafił sześć z siedmiu trójek i zdobył dwadzieścia dwa oczka, a Szerszenie niespodziewanie pokonały na wyjeździe Milwaukee Bucks dziewięćdziesiąt dwa do osiemdziesięciu dziewięciu.
W pozostałych spotkaniach lepsi byli już tylko gospodarze i nie dość, że robili to bez większego wysiłku, to jeszcze w obu meczach padł dokładnie ten sam wynik, bo Los Angeles Clippers pokonali Washington Wizards sto dwa do osiemdziesięciu czterech i identyczny rezultat osiągnęli Dallas Mavericks, odprawiając Denver Nuggets. Na dziś w przerwie na żądanie to wszystko, a na kolejną zapraszam już jutro.